Witam. Dziś prezentuję Zetora 10045. Silnik czwórka na turbinie, moc 100 koni. Przedni napęd, komplet obciążników. Widzimy, ładne są opony. Ciągniczek zadbany. Został wykonany pełny remont silnika. Ciśnienie wzorowe. Widać oponki ładne. Kabina. Zaczep góra dół. Niespękane. Jest to seria ciężka Zetorów. Teraz szybki prezentacja środka. No cóż, siedzenie jest trochę zużyte. Zreszta podłoga, dach nie przerdzewiało nic. Chwila przerwy, odpalenie, prezentacja dalsza. Tak się to wszystko prezentuje. Standardowo pragnę nadmienić, że istnieje możliwość wymiany sprzętu na inny u nas rolniczego. Zajmuję się skupem, sprzedażą ciągników i maszyn rolniczych wszelkiego typu. Link do OLX-a, do aukcji będzie w opisie filmu. Tyle ode mnie. Zapraszam do zakupu.